W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora mamy sporo rzeczy do opowiedzenia, do zrobienia, bo powiem wam, że przez ostatnie dni w Pet Simulatorze sporo dramatów się działo na Twitterze, nie na Twitterze. Preston znowu dużo kombinuje, niestety. O wszystkim dzisiaj wam opowiem i dzisiaj też e, musimy wziąć się znowu za te gifty, bo one dalej idą sceną w dół, a tutaj szansa na huge peta jest gigantyczna. Otworzenie tysiąca giftów kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć milionów, a to nam praktycznie gwarantuje huge peta, który jest wart obecnie dwieście jedenaście milionów, a więc naprawdę dużo. To jest nasz cel, na pewno też jakieś jajka potwieramy, nie jajka, no bo jajek jeszcze w sumie sporo mamy, ale no tak jak mówię, najważniejsze dzisiaj jest to, co Preston kombinuje, bo prawdopodobnie w tą sobotę już wyjdzie R N G gierka, mamy na to naprawdę mocne dowody i dzisiaj też o tym wszystkim wam powiem, tylko standardowo na początku sobie odbierzmy, no na pewno Daycare, zobaczmy, co z Daycare'u nam wyleci, no powiem wam, że ten team musimy zmienić, dwieście trzydzieści cztery tysiące gemów, no prank. Nie wiem, musimy sobie pięćdziesiąt pięć takich petów kupić. W sumie to nie będzie drogie, one kosztują dwadzieścia sześć tysięcy od sztuki. Dobra, nie będę nawet wrzucał innych petów, tylko te Dark Lordy sobie ogarniemy i tyle. Ale dobra, przechodząc do pierwszych rzeczy, które Preston popsuł, to musimy sobie tutaj pójść. No i o tym też nie było niestety żadnej informacji, ale że mówię, co Preston popsuł. Preston popsuł tą skrzynkę. Teraz dużo, dużo mniej kostek leci, tych ultra kostek, no i do tego tych słabszych też dużo mniej leci niestety. Ja w ogóle nawet nie wiem, powiem wam, ile mam tych e, słabszych. No tych mam dużo, cztery tysiące osiemset, ich, tych mam osiemdziesiąt jeden. No i tak jak mówię, ich teraz dużo mniej leci niestety. Wcześniej leciało ich po kilka nawet z jednej skrzynki, a teraz ludziom z pięciu skrzynek nic potrafi nie wylecieć. A więc trochę Preston odwalił, ale no to nic nowego. Nic nowego, że Preston coś odwala. Rozwalmy sobie na początku jedną taką skrzynkę, zobaczymy, czy nam się Huge Pet pokaże. No i później przejdziemy na tej plaży i opowiem wam o całej reszcie, bo to jest tylko początek tego, co Preston odwalił. Odwalił naprawdę, naprawdę dużo w e, tym tygodniu, powiem wam. Powiem wam, że chyba jakiś rekord, jeżeli chodzi o dziwne rzeczy, które Preston zrobił. W ogóle czy tutaj Forever Pack się odświeżył? Nie odświeżył się. Dobra, w sumie jak się ta skrzynka rozwala, to tak na rozgrzewkę może jakieś jajko sobie kliknijmy. Myślę, że tak jedno na rozgrzeweczkę można sobie rzucić. Zobaczymy, czy jakiś Huge Pet nam wyleci. Jak na razie mamy trzy huge, no i czwartego niestety nie ma. Dobra, rozwalam tą skrzynkę. Jak mi się Huge Pet nie pokaże, to chyba od razu powiem wam, że idziemy na Terry Plazę i o całej reszcie wam opowiem tego, co Preston odstawił. Dobra, jest końcówka skrzynki, przetestujmy, czy rzeczywiście tak jest, że tych kostek mniej leci. Zobaczymy, czy jakakolwiek mi poleci. Mamy osiemdziesiąt jeden, zobaczymy, ile będziemy mieć po rozwaleniu tej skrzynki. No słabo, że Preston to tak nerfi i nic nie mówi, tym bardziej, że no nie uważam, żeby ten event, znaczy w sumie to nawet nie event, tylko update był jakiś super turbo mocny, że milion huge petów leci i tak dalej. Jakieś huge tam lecą, da się jakiegoś huge'a zdobyć, ale no bez przesady chyba, żeby to nerfić jeszcze bardziej, tak mi się wydaje. No ale dobra, zobaczmy, czy pokaże nam się jakiś huge. Tutaj na razie nie ma, tu nic nie widzę. Zobaczmy, czy ultra kostka jakaś nam poleciała. No nie poleciała żadna, ale no to musielibyśmy z kilka skrzynek rozwalić, żeby rzeczywiście się przekonać, czy był nerf, ale no dużo ludzi mówiło, że niestety był ten nerf. Dobra, na pewno jeszcze wrócimy do łapania tych huge petów. Pójdźmy zrobić sobie oczywiście na dwieście dziewiętnastej standardowo dziesięć gierek, no i przejdziemy do tego, co Preston odwala, bo powiem wam, że no grubo jest, jest grubo, jest naprawdę, naprawdę grubo, tylko no na początku dziesięć gierek. Dobra, i ostatnią gierką udało się dojść do dziesiątego pokoju i na dziesiątym się nie zakończy, bo tu mamy już jedenasty i czy tu będzie clown? Nie ma clowna. No teraz moglibyśmy sobie wyjść z Royalty Charm, ale nas to nie interesuje, my chcemy iść dalej. Dobra, jesteśmy w trzynastym pokoju, to jest nasz rekord, zobaczymy, czy dalej uda się dojść. Czternasty pokój, mamy w końcu po dwóch miesiącach chodzenia nowy rekord w gierce. Czy będzie piętnasty? No nie, no clown. W piętnastym już mógłby nam się Huge Pet pokazać, powiem wam. W piętnastym już mógłby być Huge Pet, no mieliśmy w ostatniej gierce naprawdę dobry wynik. Ale dobra, tak jak mówię, pójdźmy na Trade Plaza i opowiem wam, co Preston odwala. Tutaj mamy jakąś taką Trade Plazę, a wystawmy sobie... No, chciałem tu wystawić, zajęli mi. Dobra, wystawmy tu u góry. Nie wiem, czy coś nam się sprzeda. Bardziej na pewno chciałbym trochę więcej tych giftów kupić, ale tutaj niestety żadnych nie widzę. O, to w ogóle nowy huge'ik jest. Shiny taki, no ale on tyle nie jest warty. Ale przechodząc do tego, co Preston odwala. To pierwsza rzecz, bardzo smutna. Niestety, jak ten film nagrywam, to jest wtorek i powinien być licznik, a tego licznika nie ma, dlatego że po raz kolejny nie dostaniemy update'u. Nie dostaniemy update'u w tą sobotę. Tutaj zobaczcie wiadomość, Preston napisał, że w tą sobotę również update'u nie będzie, ale jest dobry powód na temat tego, dlaczego nie będzie tego update'u. Coś takiego tam napisał. No i dużo ludzi spekuluje, że to będzie ta R N G gierka w tą sobotę, ale no nie wiem, jakby powiem wam, że oni mocno pracują nad tą R N G gierką, bo tu zobaczcie, znowu ośmiu deweloperów siedzi i teraz chyba sto pięćdziesiąt wizyt w ciągu jednego dnia doszło, a więc możliwe, że no już jest koniec praktycznie tej gierki, już jest skończona, może w tą sobotę wyjdzie, może nie. To jest pierwsza rzecz, którą Preston no niestety po raz kolejny odwalił, ale to nie jest koniec rzeczy, które Preston zrobił, bo teraz wybuchła taka dosyć duża drama o Titanica, o Titanica z merchu tego, którego tutaj widzicie, bo zobaczcie, że ten Titanic wygląda tak samo jak Titanic z Forever Packu. No i to w ogóle miało być tak, że to miał być właśnie w merchu Titanic z Forever Packu, no i ludzie się zdenerwowali, że wydają po kilkaset tysięcy robuxów, a ludzie za sto pięćdziesiąt dolarów mogą sobie takiego samego Titanica kupić. No jest to trochę skamerskie i Preston na początku zmienił na takiego czerwonego tego Kitsune Titanica, później ludzie go też hejtowali za to, że jakiegoś takiego dziwnego Titanica zrobił, później znowu zmienił na tego zwykłego Kitsune, znowu wybuchła drama, tam Numeros na Twitterze się wypowiedział i tak dalej, mocno zhejtowali znowu Prestona i teraz zmienił na takiego różowego tutaj, zobaczcie, Titanica i chyba taki finalnie zostanie w tym merchu. Bardzo dziwne ruchy Preston kombinuje, nie wiem, czemu on tak odwala, tu w ogóle jakieś jajka mamy. Dosyć drogo, mniejsza w to. Nie wiem, tak jak mówię, mam nadzieję, że oni naprawdę wypuszczą tą R N G gierkę i wezmą się w końcu za normalnego Pet Simulatora, bo tutaj też zobaczcie taki wpis, jak Preston kiedyś się pytał o to, czy ludzie chcą tą R N G gierkę, to tam na końcu napisał, że nie będzie mieć wpływu na update'y w normalnym Pet Simulatorze, a już drugi raz Preston odwołuje update w tak krótkim czasie, a więc no już na samym początku łamie Preston swoją obietnicę, ale no zobaczymy, miejmy nadzieję, że w końcu wrócą do normalnych update'ów w Pet Simulatorze. Dobra, niech to chwilę sobie tutaj postoi wszystko i weźmiemy się za te gifty i jeszcze jakieś ekskluzyw jajka by się przydało otworzyć, powiem wam. Dobra, powiem wam, że dzisiaj nic się nie chce sprzedawać. Możemy sobie takie jedno jajko kupić. Mamy dużo takich, ale też o, będę musiał ich dokupić trochę, bo będę chciał znowu taki duży opening zrobić. Tylko to pewnie będzie mi potrzebne więcej jajek, ale na początku tak jedno sobie kliknijmy i nie ma nic. Dobra, bierzemy się na początku za inną w sumie rzecz. Kupmy te pięćdziesiąt petów od tych pięknych, tylko w wersji Rainbow, bo z nimi myślę więcej gemów byśmy dostawali. O, tutaj idealnie pięćdziesiąt pięć petów po rapie, to mi się podoba. Milion trzysta tysięcy, no jakby dwa daycare'y i nam się powinno to zwrócić. Dobra, i wrzućmy sobie to do daycare'u po prostu. No i to będzie tak wyglądać. Dobra, teraz tysiąc giftów musimy kupić. Nie wiem, czy nam się to uda, ale no chciałbym tysiąc giftów kupić. Nawet niech będzie po czterysta tysięcy gemów od sztuki, tylko niech będzie większej ilości. Proszę, jakaś mocna budka, żeby dużo tego było. No tutaj nic nie ma. Ktoś wykupił. Dobra, szukam mocnej budki, żeby tego więcej było po prostu. Nie da się tego znaleźć? Ja no, zbugowane to jest. Na pewno gdzieś to jest. Dobra, musimy chwilę poczekać. Na pewno gdzieś to jest. Nie ma opcji, że ludzie to wszystko wykupili. Dobra, teraz jest. No i tutaj pięć sztuk aż jest. <laughs> Nie za dużo. Dobra, zobaczmy, czy gdzieś to się pokaże. Dziwne, że tego nie... No i nie ma tego. No to chyba nici z openingu, powiem wam. Chyba opening ekskluzywów zrobimy sobie na koniec w takim razie. No, zdziwili mnie teraz, powiem wam. No i tak po jednej sztuce, powiem wam, znajduję. Może mailbox w trakcie sobie jeszcze przejrzymy na szybko. Tutaj here you go, ktoś nam coś takiego wysłał. Dziękuję za takiego peta. Tutaj dla widza coś takiego. Huge Chroma Unicorn w wersji Rainbow. Dobra, to dzisiaj giga gruby giveaway w takim razie na bilion gemów. No to fajnie, że pod koniec sprawdziłem tego mailboxa, bo tak to to będzie konkurs dla ludzi, którzy do końca oglądają. Tutaj ktoś kończy z Pet Simulatorem i pięćdziesiąt osiem milionów wysłał. Oby huge, oby był, tak jak mówisz. Tutaj na jajko przyda się tutaj fajny nick, tutaj coś takiego, pozdro, tutaj hasztagi, tutaj na jajko też się przyda, tutaj coś takiego i tutaj coś takiego. I nie mam psychy krzyknąć box stop. Mogę powiedzieć box stop, ale krzyczeć nie będę. Dobra, spróbuję kupić te gifty. Dobra, powiem wam, że tragedia z tymi giftami jest. Wszystko wykupują. Otwórzmy sobie to w taki sposób. Nie wiem, ile tego mam, tyle tego miałem. No dobra, jakby chciałem zrobić fajny opening, ale zrobimy sobie opening trzech jajek po prostu. No chciałem, nie wiem, czemu tak mało tych giftów jest, coś zepsuli, no tu nic nie mamy. Dobra, w kolejnym odcinku zrobimy opening tysiąca tych giftów. Sprawdźcie sobie ten, który wam się wyświetla i do następnego.